Cześć, tu Kędziorek, a to podcast Sploty Kędziorka. Subiektywny przegląd rzeczywistości, czyli wszystko według mnie i trudno. Cześć, tu Kędziorek. Ten odcinek to będzie subiektywny przegląd mnie, a dokładniej tych wszystkich głosów, które prawie codziennie słyszę w swojej głowie. I nie, nie martwcie się, nie idziemy w stronę psychiatrii. To nie są omamy słuchowe. To raczej zbiór osobowości, które we mnie siedzą, współtworzą moją codzienność i czasem przejmują stery dowodzenia. Trochę śmiesznie, trochę refleksyjnie, generalnie kędziorkowa klasyka. Jest tak, że ja z wiekiem coraz bardziej przekonuję się, że to nie jestem ja, bo ja to jesteśmy my, bo kędziorek to nie tylko ten kędziorek, który prowadzi podcast, ale to całe wewnętrzne miasteczko osobowości, które czasem się kłócą, czasem wspierają, a czasem chcą krzyczeć na okno przez przechodniów i ich wyzywać. Serio, jakby to we mnie siedzi i czasem wybucha. No ale generalnie o co chodzi? O co chodzi z tymi osobowościami? No bo ja nie jestem jak ten najsłynniejszy człowiek świata, który rzekomo miał w sobie dwadzieścia cztery niezależne osobowości. Billy Milligan. Zresztą bardzo ciekawa książka. No ale ja nie jestem Billy Milliganem, ja jestem kędziorkiem. To nie jest tak, że te osobowości, wiecie, przejmują nade mną kontrolę i ja nie wiem, co one robiły i są niezależne, ale czasem po prostu się pojawiają i przeze mnie przemawiają. I to jest tak, że ja w głowie rzeczywiście mam nie jedną, ale chyba całą ekipę postaci. Taka paczka Disneya, ale to jest paczka Kędziorka. I każda z nich to jest jakaś część mnie, która po prostu wychodzi na prowadzenie i przewodzi. I te postacie czasem się ścierają, czasem dogadują, ale wszystkie, naprawdę wszystkie wpływają na to, jak ja się czuję, jak żyję i jak reaguję na różne sytuacje. I chciałabym, żeby ten odcinek był takim trochę hołdem dla nich, ich zbiorową prezentacją, trochę taką paradą osobliwości, a może nawet freak show. Zacznę od takiej, którą już zdążyliście poznać, czyli babci. Ona już się objawiła w odcinku Dziadzieje i dobrze mi z tym, dlatego nie będę jej poświęcać nie wiadomo ile czasu. Ten, kto nie wie, to odsyłam go do tego odcinka.
Natomiast co można powiedzieć o babci? Babcia jest spokojna, troskliwa, trochę żyjąca we własnym świecie. Ja generalnie mam takie marzenie, wiadomo, to jest nie do zrealizowania, ale ja bym chciała na starość być sobie taką właśnie starszą panią, która trochę sfiksowała, trochę ma demencję, ale żyje sobie w takim swoim małym świecie i generalnie nikomu nie przeszkadza. Ta babcia Kędziorek, która sobie żyje we mnie teraz, oczywiście najbardziej kocha wszystkie prace ręczne, to znaczy szydełkowanie, robienie na drutach, no i oczywiście bujanie się w fotelu. Jej tekst to jest: a pamiętasz jak kiedyś? Babcia Kędziorek często mówi do kwiatków, no i wiadomo, wie, które dzieci z sąsiedztwa mówią dzień dobry, które nie, ma ich swoją top listę. Czasem zamienia się w osiedlowy monitoring. Kolejną postacią, taką trochę z drzewa genealogicznego, jest wujek Andrzej z Wesela. Wujek Andrzej reprezentuje pewien luz, niepoprawność i on ma w dupie wszelkiego rodzaju konwenanse. Jest totalną duszą towarzystwa, kocha się bawić, bo uważa, że najważniejsze w życiu to dobra zabawa i śmiech, więc wszelkiego rodzaju głupie konkursy weselne, oczepiny, to jest właśnie ten moment, kiedy on się pojawia. I wujek Andrzej bardzo lubi opowiadać różnego rodzaju żarciki. <laughs> Przede wszystkim te o seksiku, bo wiecie, te śmieszą najbardziej. No i wuja to jest taki, że kiedyś na weselu powie, bo wiecie, wuja to kiedyś pracował w agencji reklamowej w Warszawie. To jest trochę tak, że ten wuja się we mnie pojawia. Jak mój partner go słyszy, to już tylko przewraca oczami. Natomiast gdy objawia się we mnie w innych sytuacjach, to już ludzie z pracy na papierosie sami mówią, że wyszedł właśnie ze mnie wujek z wesela i tylko jeszcze powinnam sobie zakręcić wąsa, którego nie mam, choć w sumie metaforycznego to już mam właśnie dzięki Andrzejowi. Lubię Andrzeja, lubię jego luzik i poczucie humoru, choć czasem nieodpowiednie, to mnie bardzo śmieszy. Idąc w tematyce męskich postaci, które współtworzą moją osobowość, to jest taka szczególna postać, którego nazwałam Twój stary po wyborach. Stary jest wiecznie wkurwiony i rozemocjonowany. Mówi, że w tym kraju nigdy nie będzie dobrze i najlepiej to byłoby go zaorać. I w ogóle dlaczego ci wszyscy ludzie to są tak głupi i nie głosują jak on? No i tak jest przy każdych wyborach parlamentarnych, prezydenckich, do Europarlamentu, no za każdym razem jak wynik jest nie po jego myśli. No i twój stary ogląda wszystkie debaty prezydenckie, rozwiązuje latarnika wyborczego i dziesięć innych testów i wychodzi mu za każdym razem mieszanka komucha z libertarianinem. Wybuchowa dość, no ale tak się zdarza.
Wspomina oczywiście z sentymentem, że ach, kiedyś to było, Aleksander Kwaśniewski to był prezydent, ach ten kwachu. No wiadomo, był jaki był, ale wstydzić to się go nie można było, czy Leszek Miller, pa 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 pa. Więc tak, że Leszek Miller to był dopiero premier najbardziej postępowy, choć chuja go pamięta, bo jak ja mam pamiętać bycie premierem e, przez Leszka Millera. Ten mój stary, a właściwie twój stary po wyborach, skupia się przede wszystkim na polityce krajowej i bardzo ją przeżywa. Oglądał kiedyś codziennie T V N dwadzieścia cztery, no ale teraz ma detoks, bo po ostatnich wyborach prezydenckich leżał plackiem na balkonie i patrzył się w nicość. Także tak, to jest właśnie twój stary po wyborach. Bardzo emocjonalny, bardzo rozgoryczony, jedyny i najlepszy ekspert od polityki krajowej. Teraz trochę obniżymy średnią wieku moich osobowości, bo chciałabym wam przedstawić małego kędziorka, czyli dzieciaka, który wciąż we mnie jest, wiecznie żywy, który jest entuzjazmem w najczystszej postaci. I to podekscytowane dziecko kocha wszelkiego rodzaju badziewka. Dlatego, gdy pojechałam nad morze, to było w siódmym niebie, bo mogło w końcu skoczyć w swój żywioł oglądania wszystkiego, każdego małego główienka na nadmorskich bazarach, a właściwie straganach, i nawet przywiozło z nadmorza podróbę Labubu i Sonny Angel, Sonny Angel dla starego, no ale było to Labubu na miarę tych dziecięcych możliwości, czyli za piętnaście złotych. Sami dopowiedzcie sobie, jak wygląda. Sentymentem bardzo często wspomina, że nigdy nie miało Tamagotchi, a zawsze o nim marzyło, i takiego robopieska, no ale jego też nie miało, miało tylko taką podróbkę z McDonald's. A ostatnio moje małe wewnętrzne dziecko pojechało do Ikei i przywiozło kolejnego pluszaka do kolekcji małp, znaczy nie małp, zabawek, które ze mną śpią w łóżku, czyli wielką pluszową ośmiornicę. Naprawdę to dziecko było z siebie bardzo dumne. Moje małe wewnętrzne dziecko uwielbia wszystko, co jest słodkie, kolorowe, błyszczące, puchate, no coś, na co każde dziecko mówi Aaa! Czasem wybucha radością, bez konkretnego powodu. Choćby dlatego, że kupiło sobie w Lidlu watę cukrową w pudełku. Ale żeby nie było zbyt słodko i pierdząco, po drugiej stronie ringu stoi gderająca baba. To określenie zawdzięczam swojemu konkubentowi, który jak wchodzę w tę osobowość, to mówi, że przestań gderać, przestań fuczeć, przestań narzekać. Gderająca baba, kiedy już się włączy, to wkurzają wszystko. Ludzie, korek, pogoda, ceny masła. Szczególnie oczywiście narzeka na swojego partnera, bo ile razy mam to mówić, że to trzeba ogarnąć i nieważne, że on mi mówi raz na pół roku, że to zrobi, ja mu o tym przypomnę. Jak to tego nie pamiętasz? Przecież mówiłam to wczoraj i znowu muszę ci o tym opowiadać. Największym problemem baby jest to, że ci wszyscy okropni ludzie przyjeżdżają do jej Lidla i nie ma już innych sklepów i dlaczego ona musi robić zakupy w tłoku. A w ogóle to wiesz, że ta okropna sąsiadka z klatki obok to przyczepiła się do mojego psa. I najczęściej rzeczywiście baba odpala się przy moim partnerze, ale czasem też w Kolei Mazowieckiej, w której puszczają wszelkie hamulce. Kto wie, ten wie. Pozdro dla kumatych. Przechodząc od gderającej baby, która oczywiście ma swoje zdanie w każdym temacie, to jeszcze obok niej mieszka ekspert od wszystkiego. I to dosłownie. On zna się na wszystkim. Od Watykanu po politykę Trumpa, J D Vance'a, aż po wyniki Eurowizji i dlaczego to państwo na I zyskuje takie świetne wyniki i o co chodzi z Marocan Oil. On to po prostu wie. Jeśli chodzi o swój styl wypowiedzi, to czerpie z narracji T V P i starego T V P Info. Myślę, że spokojnie redaktor Sakiewicz mógłby się od niego uczyć, a poza tym jest bardzo blisko związany z twoim starym po wyborach i wujkiem Andrzejem, bo on w swoich wypowiedziach równie pierdoli konwenanse jak tamci. Bo pamiętajcie, że teraz to już nie ma papieży, a kiedyś to był papież i już po Polaku papieżu to żadnego nie ma, bo jeden to był Niemiec, drugi jakiś lewak, a ten trzeci Amerykanin to w ogóle kto to widział. Ekspert od wszystkiego doskonale wie, kto wygra wojnę i czym jest inflacja i z czego żartował Glapiński na ostatnim stand-upie. Jeśli pojawi się nowy temat w postaci cen wiśni, borówek, jakiś problem z cenami ropy, na pewno ekspert od wszystkiego zapozna się z tym dokładnie i będzie potrafił wypowiedzieć się również w tym temacie. Nieważne kiedy, w nocy o północy, zawsze obudzony, gotowy na swojego własnego TED Talka, a właściwie Janusz Toka. Skoro skończyliśmy na Janusz Toku, to przed nami wyłania się kolejny bohater, archetyp, Janusz biznesu. Powiedzmy sobie szczerze, każdy z nas ma w sobie Janusza biznesu, przecież to jest takie polskie, taka polska cebula i tutaj kombinowanie, żeby zrobić jak najmniej, coś zdobyć. Ja nie byłabym Polką, gdybym w sobie nie miała Janusza biznesu, tak sobie myślę. Janusz jest mistrzem kuponów, promocji i aplikacji lojalnościowych. Wie, jak je połączyć, aby wycisnąć z nich jak najwięcej i oszukać tych pieprzonych kapitaluchów. Halina, przecież to była okazja życia. Janusz biznesu nie zawsze wychodzi najlepiej na swoich pomysłach, czasem idzie mu to jak Zabłockiemu na mydle, Bo przecież potrafi kupić najgorsze gówno tylko dlatego, że brakuje mu pięciu złotych do darmowej przesyłki ze Smarta. Jak w końcu zapłacił, no to co on będzie płacił dziesięć złotych za przesyłkę, jak jeszcze może sobie dołożyć coś ciekawego. Przykład? Zestaw pięćdziesięciu naklejek z pieseł. Na chuj to komu? Nie wiem. Ale Smart musi się zgadzać. Nie wpuszczajcie go na Temu, bo przepadnie i wyjdzie z telefonu za tydzień, obkupiony, zamówiony w kolejne gówna, które przyjdą po miesiącu i nie będzie wiadomo, co z nimi zrobić. W wolnych chwilach bardzo lubi się spełniać w rajdach po tak zwanych R P A, czyli Rossmann, Pepco, Action. Każdy z tych sklepów trzeba dokładnie przejść, obejrzeć, przejrzeć ceny, a najlepiej jeszcze te takie pudełka, e, albo całe wystawki z promocją albo uszkodzonymi produktami, bo tam to dopiero można dorwać przydasia. A w ogóle to ostatnio pojechał do Ikei razem z tym dzieckiem, co kupiło ośmiornicę i wyszedł z koszykiem załadowanym pięcioma półkami, bo były przecenione, więc zarobił sto sześćdziesiąt złotych. No kto by z tego nie skorzystał? Na pewno nie Janusz. Feminizując trochę te postacie, które mieszkają we mnie, przechodzimy do perfekcyjnej, perwersyjnej, nie, perfekcyjnej pani domu. Bo jak wiecie, na mrówki najlepszy jest proszek do pieczenia, a sweter uratuje się odżywką do włosów. Kiedy panowanie nade mną przejmuje perfekcyjna pani domu, to oznacza, że ten weekend będzie pracowity. Po wyprowadzeniu psów już od dziesiątej sprząta całe mieszkanie, najlepiej z Red Bullem w ręce i podcastem w uszach. Wtedy będzie odkurzać równolegle do robota sprzątającego, umyje podłogi, a nawet weźmie nóż i zacznie zdrapywać ten brud, którego nie jestem w stanie się pozbyć od trzech lat z mieszkania. Ale ona wtedy to zrobi. Generalnie perfekcyjna pani domu wie, jak pozbyć się każdej plamy i zna trzy alternatywne zastosowania octu, w tym używanie go zamiast płynu do płukania. Polecam. Kędziorek. Perfekcyjna pani domu lubi się wykazać, ma swój popisowy przepis na piernik staropolski, który dojrzewa co najmniej osiem tygodni. Zawsze. Robi go dwa i pół kilo, a później wyklina, że na chuj ona to robi, znowu się namęczyła i w ogóle to zapomniała wziąć tego zasranego piernika, jak jechała do rodziny. Perfekcyjna pani domu, oprócz tego, że sprząta, to również jest nowoczesną feministką, która używa wkrętarki z ogromną miłością i innych, e, sprzętów, które są w podstawowym kuferku domowych napraw i z takim kuferkiem realizuje różnego rodzaju pomysły domowych ulepszeń. Od przyczepienia paska magnetycznego na noże po wycięcie w drzwiach od e, sypialni czy łazienki małych otworków, aby zamontować drzwiczki dla ukochanych. Oczywiście ona też ma swoje wpadki, wiecie, nie jest taka perfekcyjna, jest perfekcyjna tylko z nazwy, bo skurczyła nie jeden sweter w praniu. No, ale przecież to się zdarza nawet najlepszym, więc można jej wybaczyć. W końcu jak wpadnie w szał, jednego dnia upiecze bezę i kopiec kreta, to wszyscy tylko będą zachwyceni. Tylko ty nie wiesz, ona ma Thermomixa. I tak naprawdę on odwala połowę roboty. Jeżeli już tak przedstawiamy te postacie, to chyba taka, która pojawia się we mnie najczęściej, to jest śmieszek poza kontrolą. Ktoś kiedyś mnie tak nazwał, chyba na terapii. I tak się przyjęło. Jak sama nazwa wskazuje, kocha żartować ze wszystkiego i wszystkich. Nie ma złego momentu na głupi żarcik, czy wkręcanie znajomych w pracy, czy też może <laughs> haha, patrz, wrzuciłem ścinki kurczaka do sedesu i powiedziałam, że wysrałam jelito, a mój stary w to uwierzył. Tak naprawdę to zrobiłam. On naprawdę myślał, że coś mi się stało, ale zaczął mnie pocieszać, że na pewno to nie jelito. Dłuższa historia. Śmieszek żartował na terapii, w kościele, podczas ślubów, czy też pogrzebów, a nawet w programie telewizyjnym, wciągając w tę konwencję samego prowadzącego. On zawsze rozładuje napięcie i pomoże w stresowej sytuacji, bo tylko memy i humor czasem mnie uratują, nawet ten czarny. A w sumie ten czarny to przede wszystkim. Śmieszek, poza funkcją błazna, jest po prostu ratownikiem emocjonalnym, który rozładuje każde napięcie. Ale dla kontrastu, w końcu jestem jak yin i yang, oprócz śmieszka mieszka we mnie również cierpiący Werter, który jest Winkelriedem narodów, bo za miliony kocha i cierpi katusze. Najczęściej pojawia się, gdy jestem bardzo przemęczona, bardzo zestresowana, obydwie te rzeczy naraz, lub po prostu przejmuję kompletnie władzę podczas epizodów depresyjnych. Werter bardzo lubi wtedy leżeć zawinięty w kocyk lub w kołdrę, patrzeć w sufit i powtarzać, że nic nie ma sensu. I najchętniej to strzeliłby sobie w łeb. Bywa bardzo dramatyczne, ale też w tym wszystkim bardzo autentyczne. Kocha cierpieć w samotności, ewentualnie z którymś z sierściuchów. Myślę, że idealnym cytatem, który opisuje Wertera, bo on czasem pojawia się też w tych chwilach dość zabawnych, jest dzień dobry, że tak pozwolę sobie skłamać. I koszulkę z takim hasłem dostałam ostatnio na urodziny. Tylko na koszulce nie był Werter, ale Schopenhauer z moją twarzą. A jak już wspomniałam przy okazji Wertera o sierściuchach, które towarzyszą mi wszędzie, to nie mogłabym nie wspomnieć o szalonej psiej matce, którą również jestem. Psy to w końcu moje futrzaste dzieci i podobno wnuki mojej mamy. Zawsze o nie pyta, a jak tam moje wnuki? Mają lepsze szelki, na które potrafię wydać więcej niż na swój zimowy płaszcz. Kupuję im czapeczki, bo przecież to urocze. Bardzo dużo z nimi rozmawiam, pełnymi zdaniami. Wydaje mi się, że one też dużo rozumieją. Choć, jak wiecie, pies i student mają bardzo dużo wspólnego, bo jak zadasz im pytanie, tak samo mądrze patrzą. Ale moje patrzą mądrzej. Gdy wychodzimy na spacery, to bardzo się mnie słuchają. Generalnie słuchają tylko mnie i nie ciągną na tych spacerach z szacunku do matki. Z ojcem niech robią co chcą. A gdy wyjeżdżam na urlop i muszę je zostawić, to tęsknię już za nimi po godzinie. Nieważne, że normalnie w tygodniu wyklinam, że mam jeszcze jeden spacer do zrobienia. Jak jestem na urlopie i tego nie ma, to myślę sobie, o, ciekawe co robią moje pieski, ciekawe co u nich. Także tak, jestem psią matką, wariatką. A jak ze mną poruszysz ten temat, to uważaj, bo mogę opowiadać godzinami i pokazać ci piętnaście takich samych zdjęć z różnych etapów, w którym jeden albo drugi śpi dokładnie tak samo na poduszce, ale zobacz, bo tu trochę inaczej ułożył łapki. Podpieskowe zapalenie mózgu. Po prostu. I słuchajcie, zbliżamy się do końca. Tak wyszło, że tych osobowości jest trzynaście, więc oto grande finale, trzynasta osobowość, trzynasta postać. Damianek kierownicy. Od kiedy zrobiłam prawo jazdy, a nie mam go zbyt długo, zamieszkał we mnie jeszcze Damianek. On zawsze był, tylko się nie ujawniał. Wiadomo, szybki dresik, szybkie okularki i szybki Opel. I zapierdala jako król lewego pasa. Ty skodziarzu pierdolony! To było późne żółte. Ma to przyspieszenie, co nie? Hehe. To typowe teksty Damianka, który uwielbia rozbijać się swoim Oplem po podmiejskich drogach. Gdy ktoś zrobi coś głupiego na trasie, to rzuca nienawistne spojrzenia. Lubi słuchać rapu, oczywiście za kółkiem, jazdę nocą bez celu po mieście, podczas której wyobraża sobie, że jest bohaterem Ślepnąc od świateł Żulczyka. Mimo tego, że lubi zapierdalać, to nie dostał jeszcze żadnego mandatu, ani nie ma punktów karnych. Chyba to cud. Damianek dobrze czuje się za kierownicą, a dieselek płynie w jego żyłach. Tak, jestem małym dresiarzem. Te wszystkie trzynaście postaci składa się właśnie na Kędziorka. Tego jednego, który stara się wam dostarczyć trochę uśmiechu swoim biadoleniem. Czasem jest tak, że te osoby się we mnie przekrzykują. Czasem siedzą cicho i nie wiadomo, kto uratuje mnie z dziwnej sytuacji.
Zdarza się, że próbują przejąć kontrolę nad moim życiem i twój stary po wyborach mówi: pierdolę to, nie ma teraz życia, będziemy leżeć i patrzeć w sufit. Czasem im się to nawet udaje. Myślę sobie, że Kędziorek to taki wewnętrzny sitcom, nie jedna osoba. Oczywiście to nie znaczy, że jesteśmy niespójni w tym wszystkim, bo wręcz przeciwnie. Te wszystkie warstwy, te wszystkie osobowości pokazują ogromną złożoność i taką niejednoznaczność naszego wnętrza. I myślę sobie, że generalnie każdy z nas ma w sobie różne oblicza, niektóre zabawne, inne bardzo potrzebne do przetrwania, choć nie zawsze zdajemy sobie z tego sprawę. I wiecie co? Ja to bardzo lubię, bo każda z nich to jest jakaś część mnie. I to właśnie z nich powstał Kędziorek. Czasem babcia, czasem Damianek, ale zdarza się też, że Werter. Ale zawsze to jestem ja. Dzięki, do usłyszenia.
To były sploty Kędziorka. Czy było warto? Nie wiem, ale i tak poszło w internet. Trzymaj się i do usłyszenia.